Pierwszy duelek z poruszaniem, przeciwnik z Niemiec dziewięćset osiemdziesiąt siedem elo i czerwona ziemia nas wita, słupy brazylijskie, on już kliknął, jakieś Mato Grosso, może tu bardziej, Tocantins, okej. Przeciwnik na São Paulo postawił na region São Paulo i jest trochę bliżej, jest trochę bliżej. Runda druga, taki samochód. Nie chcę popełnić tego błędu co ostatnio. Czy to jest Oman? Taka blacha? No to chyba będzie Oman. Stolica? Nie, ale tak, był to Oman. Runda trzecia, język hiszpański. Pierwsza myśl to jakaś Argentynka. Omnibus. No, to są linie z Argentyny. No i jest też argentyńska blacha. W sensie to jest ta druga, no ale też argentyńska. Gdzieś tu? O, ładny guess, ładny. osiemdziesiąt osiem kilometrów. sześć stówek zabieram. Jeżeli widzu odcinek ci się spodoba, będzie mi bardzo miło, jeżeli ocenisz go łapką. Zaczynamy rundę czwartą. To jest samochód z... Ten samochód występuje w Turcji. Gdzieś tutaj. Ostatnio to miałem, jak sobie grałem i kliknąłem... Coś głupiego kliknąłem, ale tak, bo grałem chyba na NoMovie, albo na N M P Z nawet. Ale tak, no nawet przed chwilą widzieliśmy znak dur. Okej, czyli ten samochód nie jest tylko tutaj, okej, bo myślałem, że to jest regionalne. Nie sprawdzałem tego, ale zobaczyłem raz tą lokację z samochodem, było to gdzieś tutaj, pomyślałem, że może to być tylko dla okolic, ale jednak nie. Byliśmy bardziej na wschód. Zaczynamy mnożnik i mnożnik zaczynamy... Jest meczet. A, w Turcji, ale raczej taka zachodnia bym powiedział. Tak na początku dało mi taką Bułgarią, chociaż w sumie taka północna, zachodnia może. Tu jest nazwa miejscowości, ale to jest raczej taka mniejsza. Pokaż mi jeszcze ten baner. No nie wiem, nic stąd nie rzuca mi się jako nazwa miejscowości. A to? Kado Esi. Czy może to jest nazwa miejscowości? Też nie do końca w sumie jestem pewien, gdzie tu patrzeć. Moja pierwsza myśl to gdzieś tu, ale no to są takie strzały. Przeciwnik oddał guess. Dobra, no zagesujmy gdzieś tu. Okej, bliżej Ankary. Miejscowość Oltan. Okej, ale tysiaka zabieram, tysiaka zabieram. Mnożnik podwójny, końcówka wej. No to oczywiście Dania, tu nawet flaga powiewa. Ale może uda nam się znaleźć miejsce. A, zagesował. To będzie trzeba klikać. O, ale czy ja coś stąd znam? No mam osiem sekund. Dobra, no nie wymyślę nic. A, to były okolice Kopenhagi. Troszkę tracę. Dwie stówki. Dwa i pół mnożnik, taka droga, biały samochód, od razu w głowie są Filipiny. No na tym mnożniku już tutaj jakieś info by się przydało. W sensie zawsze by się przydało, ale... Iglesia Ni Cristo. Tam jest jakaś tablica, no ale za daleko od nas. Czy to mi coś mówi? O, to jest nazwa wyspy. Chyba. Kliknę gdzieś południowe, chociaż może tu jest jeszcze... Może się okazać, że tutaj jeszcze jest nazwa miejscowości typowo. No ale mam nadzieję, że w ogóle to jest ta wyspa. No nie. No w sumie tam nie było Negros napisane. Straciłem sporo. Taki samochód, takie słupy. Boliwia?
Tak mi się wydaje. On zagesował. Nie chcę się tu pomylić z Peru. No ale dobra, klikam. O, jednak Peru. No i on jest bliżej, trzysta kilometrów prawie. No niestety przegrałem. siedemnaście elo na minusie. Teraz no movik. Przeciwnik z Portugalii, tysiąc pięćdziesiąt jeden. Trzeba coś wygrać, bo no moja liczba elo nie jest ani trochę imponująca. Francuski słupek. Może spróbuję teraz tak trochę puszować, tak szybko grać. No on jest bliżej, on jest bliżej. Spróbuję zrobić taką puszującą gierkę, zobaczymy, czy to będzie miało sens. Runda numer dwa. Okej, Norwegia. Wiadomo, mógłbym tego poszukać, ale po co, jak mogę zagesować od razu? I to był bardzo dobry ges, siedemdziesiąt cztery kilometry od celu. Runda numer trzy, mamy Strasse. Niemiecki, Niemcy. Gdzieś bardziej tu. Okej, nad Berlinem. Jestem bliżej, jestem bliżej dziesięć kilometrów. To jest Rosja. Widać to po dole tego znaku. W sumie słupa tego znaku. Nie wiem, dajmy sobie gdzieś tutaj. Niech będzie. Może trafię. Nie trafiłem. Niestety przeciwnik jest bardzo blisko, dwa koła mi zabrał. Może trzeba przestać puszować i grać normalnie. To jest Meksyk, tak, słupy są heksagonalne. Tutaj chyba byłoby jakieś info, ale no nie wiem, nie wiem. Uuu, Puerto Rico? Ciekawy guess. Stracił bardzo dużo. Podwójny. Turcja jakaś? Chyba tak. No, to będzie Turcja. Izmir okolice? Bardzo ładnie. I to starczy, żeby wygrać. No i fajnie. Plus dziewiętnaście, spoko. Kolejny no movik ze Stanów kolega, dziewięćset siedem elo. Runda pierwsza, Tajlandia. Dajmy, że taka dosyć południowa, gdzieś tu. Tajlandia po tych słupkach, w lewostronnym ruchu, tych takich charakterystycznych znakach, słupach. Okej, była to Tajlandia, blisko granicy z Laosem, ale przeciwnik kliknął na Ekwador. Trzy koła traci. To wygląda jak Filipiny. Co do regionu tutaj nie jestem pewien. Kliknę sobie, a niech będzie południe. I to był bardzo dobry guess. Prawie pięćset kilometrów przewagi, przeciwnik ma już tylko dwa koła H P. To wygląda jak Belgia albo Francja. Pokaż blachę. No chyba nie ma czerwonych liter, kliknę północ Francji. A jednak Belgia. Ale no przeciwnik jest dalej, jest dalej. Kliknął Belgię na granicy z Luksemburgiem. Runda numer cztery. Tutaj trochę ciężej mi powiedzieć, gdzie jesteśmy, ale w sumie jak im dłużej na to patrzę, tym bardziej wydaje mi się, że jest to Rosja. Biała blacha, taka antena. Na tych antenach się nie znam. O, ale tu... Nie, to jest joystick. Myślałem, że to jest cyrylica. E, dobra, gdzieś tutaj. Kaliningrad. Przeciwnik postawił na Ukrainę, na okolice Charkowa. Nie wiem w sumie po czym można rozpoznać Kaliningrad. To będzie Macedonia Północna? Czy Turcja? Nie wiem. Może jakaś... Nie no, Grecja raczej nie, chociaż... Nie, nie, nie. Myślałem, że tam jest żółty znak. Dobra, kliknę Macedonię Północną, ale... Czy Turcja? Tutaj Turcja. A to była Czarnogóra, więc jestem daleko, dużo tracę. E, to jest Brazylia, widzę to po blachach, widzę to po słupach. Gdzie w tej Brazylii, no to ciężko mi to powiedzieć. Jeszcze mamy czarny tył znaku, ale raczej kliknę tak bezpiecznie tu. Rondonia. Okej. No, różnica pięćset kilometrów na korzyść przeciwnika. Mam mało H P. No ale on też nie ma za wiele. Kazachstan, no trochę niebezpieczna runda. Co tu jest napisane? Gdzie klikać? No kliknę bezpiecznie na okolice Karagandy. Nie wiem, czemu Karaganda ma być bezpieczna, ale spróbujmy. Bardziej zachód, okolice Aktobe, bardziej na północy. Kurczę, osiem stówek aż. Potrójny mnożnik, Europa, Strasse, może tu Raiffeisen, czy to by była nazwa miejscowości? On zagesował. Okolice Norymbergi, jestem trochę bliżej na szczęście, dobra. trzy i pół mnożnik, Europa. Ciężko mi powiedzieć na pierwszy rzut oka, gdzie my jesteśmy. Nie wiem jak z tymi antenami. Co ja mam w głowie? Bułgaria, Serbia. Rumunii raczej tutaj nie biorę pod uwagę, chociaż też mi się w głowie pojawiała. Bułgarię. Tutaj. Tak, była to Bułgaria. On postawił na Serbię, czyli też miał taką myśl. No i osiemset traci. Mamy aż poczwórny mnożnik. Finlandia? Chociaż nie, to nie będzie Finlandia, bo byłyby żółte te znaki. Pokaż to jeszcze na chwilę. Dobra, spróbuję Estonię. Łotwa. Ale okej, on postawił na Litwę. Jest lekko bliżej, no ale w sumie zabiera mi połowę H P. cztery i pół mnożnik Kolumbia. A na pierwszy rzut oka powiedziałbym, że bardziej południowa, ale no nie ukrywam, że tu mogę odpaść. Miejscowości żadnej raczej nie wyczytam. Dawaj gdzieś tutaj. Okej, udało mi się być bliżej. To starczy, żeby wygrać, spoko. Był stres, nie ukrywam. Plus jedenaście elo. Wracamy do poruszania. Przeciwnik z Niemiec dziewięćset pięćdziesiąt sześć elo. Mamy taką flagę tutaj. Prawostronny ruch, nisko kamera. Panama. Tutaj mamy chyba flagę Panamy, jak dobrze widzę. Okej, bliżej stolicy. Taka czerwona ziemia. A, okej, to jest oczywiście samochód z Ugandy. Klikamy Kampalę. Bardziej zachodnia. Przeciwnik dosyć blisko. Turcja, tak, to będzie Turcja. Co mamy tam napisane? Okej, zmiana. Wracamy. A, nie powrócimy tak, trzeba powrócić tak. Co mamy tam napisane? Gaziantep? To jest miejscowość tutaj. Czy to będzie ona? Nie wiem, ale możemy być blisko, więc kliknę. Okej, byliśmy pod nią. Przeciwnik też tu kliknął. Lokacja następna. Taki samochód to oczywiście Senegal. No, kliknę od razu, chociaż czekaj, upewnię się. <laughs> Francuskie słupki, to też się zgadza. A spróbujmy to południe kliknąć. Okej, oddało. Ile zabiorę? A, sto sześćdziesiąt. Blur, kwadratowy słup, taki alfabet. Jeszcze pokaż mi, czy są żółte blachy. Nie ma żółtych blach, to może jednak Kambodża? No tak, to jest khmerski, to nie jest... To nie będzie Laos. O, a przeciwnik postawił na Indię. I zostaje mu sto H P. Taka nietypowa jakość kamery jak na Kambodżę. Niemcy, to szybko kliknę. Nie dam mu tutaj pograć. No, ładnie kliknął, bardzo blisko. I tak mi dużo zabierze. Dwa koła. Runda następna. Słupy. Wydaje mi się, że z Chile. Tak, nie ma czarnego tyłu znaku. No chyba kliknę po prostu okolice Santiago, może trochę na południe. Uuu, dużo bardziej, ale jestem bliżej na tyle, aby wygrać. Wygrywamy pojedyneczek. No i na plus trzynaście elo, fajnie.